Cześć, w tym filmiku chciałem wam pokazać, jak wykonać misję z zebraniem stu skrzynek, znaczy może nie, żeby jak wykonać, tylko na czym mniej więcej ona polega. Bo jak wejdziemy sobie tutaj w wezwania szóstego tygodnia, to mamy opisane jako przeszukaj, przeszu-, przeszukaj skrzynię <laughs> i tu mamy jakby taką podpowiedź, że jakby zalecane czterech graczy. I wydaje się to jako ciężka misja, no bo jest sto skrzynek jednak, ale jak ja teraz sobie zbiorę skrzynkę, każdą skrzynkę, którą podczas gram, to normalnie ona się tam zaliczy. Mamy już teraz siedem skrzynek ogólnie tu i tu. I jakby chodzi o to, że możemy grać w czwórkę składy ze znajomymi i wszystkie skrzynki, które znajomi i my będziemy zbierać, będą nam się razem zaliczać. Więc to jest naprawdę spoko i tą misję idzie wykonać serio w godzinę, nawet nie. I za to jest bardzo dużo expa. Więc wydaje się jako misja ciężka, a jest naprawdę bardzo prosta i nic, tylko grać i wykonywać misję.